Ładnie, ładnie panowie z tymi czasami na razie.
Nie wiem, ja szóstkę to mogę co najwyżej na ostatnim lapem zrobić, a nie bankerem.
No.
Kuźwa.
Okay, you've dropped to P10. Let's go again, we can do better.
Ja nie wiem, co Trynek odwali na początku tego lapa.
Nie.
Nie, P2, P2, spokojnie, spokojnie, jest dobrze.
Ale kurde, wiesz, ten sam fakt, że mogłem te dwie dychy ponad jeszcze tu gdzieś
No.
PP, PP jest?
urwać.
Ładnie, ładnie.
Znowu tak pojechaliście, a safe.
A po co mam się pchać?
Znaczy ja mówię o tych do tyłu, bo ty to spoko, ale... Już Sokowskiego w ogóle wywaliło.
Mhm. Bardzo clear. Tak na razie.
Aj, Dawid.
Jezus Maria. Sokołowski wziął bota i jeszcze Kraszkiewicz się we mnie wjebał. Zajebiście.
Oj, puchar coś uderzył. Sprawdź go.
8%, 8% puchar.
Okej.
Okej.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Elektrownia z przodu, elektrownia z przodu. Puchar się wypali sporo.
Dobra, muszę podgonić Krutula, bo...
Mhm.
A. Nice.
Bardzo bezpieczny start jak na Baku.
Puchar 16%.
Ale tam dymy z przodu.
Puchar mnie trochę wypchnął.
Dobra, ale dobry teamplay, dobry teamplay. Jesteście znowu obok siebie. 16%, więc łykacie go.
No zajebiście.
100%, 100% już coś rozjebał w zamkowej.
Ja pierdolę.
Dwóch się rozjebało, dwóch się rozjebało w zamkowej.
Domino poszło. Sporo się rozwaliło.
Może coś być, wirtualne.
Domino poszło. Domino poszło.
Wirtualne.
VSC?
Debris.
VSC?
Co się
Fortunately, the marshals
Jest.
stało?
have managed to clear it up in time, and there are so far
Zamkowa.
No.
Myślałem, że cię puści, żeby DRS mieć.
Nie wiem, no ale to dziwne było, nie?
O.
No.
Co on robi, ty? Puszcza cię, by mieć DRS.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Aż ty, panie Szymonie, aż ty, chłopie.
Hamuwa, nie?
No, trochę hamuwa, 60% pali, pali, cały czas leci.
Myślałem, że powiesz, że 60, nie, no nie.
Nie pali, nie pali.
Puchar to nie taka osoba.
Pali, nie pali.
Pamiętam, ma niskie
Okay, that starts with
Pali.
skrzydła, więc będzie szybszy.
5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
No i...
Cholera. Dawaj Mirek, dawaj, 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 dawaj. Nie pali, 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 pali.
Ja nie mam baterii na niego.
Pali, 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 cały czas pali.
A my jeszcze Krutul, pamiętaj. Bardzo blisko. To razem w zespole.
Pali puchar. Elektrownia puchara. Dobra, przestał. Nie pali, nie pali.
Fajna ścinka. Jeszcze trzy kółka.
Ładnie Mirek, ładnie.
What the fuck.
Dobra, ja mam za wami.
No, będzie leciał Mirek teraz.
To na następnego musisz wyprzedzić.
Mhm. W ogóle nie pali. W ogóle nie tyka baterii.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Ale fatalnie się jeździ z ciemnym pomarańczowym tylnym skrzydłem.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Dymcie, dymcie. Co? Tepło mi się.
Ja zahamowałem.
Aha.
Ale on ma ERS.
Puchar ma 30%.
No właśnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Green flag.
Oje, nie! To jest po prostu jakiś mem z Dawidem, nie?
Sadgę.
Rozwalił się.
Sadgę.
Jest.
Jezus, Dawid.
Nie złapię puchara. Tego ERS-u.
Nie złapiesz, ograł nas Puchar. Ograł nas Szymon.
Tego ERS-u mi brakowało.
Tak, Ers, zobacz stary, że on cały czas uszkodzeniami jechał, nie? I tak naprawdę w ogóle nie tracił.
Ja nie wiem jak. Mnie strasznie rzucało na wyjściach. Nie wiem, te ciśnienia za wysokie są jednego dupy.
Jezu, jaka ślizgawka.
Oj.
Przepraszam. Moja wina.
Ej. Dobra, idziemy dalej.
No to.
Okay, we've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused.
O kuźwa, bez winga jestem.
Tankowa?
<laughs> Ja pierdzielę,
18%, 18%, Puchar też ma 18%, na luzie.
jak mnie podbiło.
Jedzie dalej. Jedź dalej. Puchar ma dokładnie taką samą sytuację przed tobą. Tak samo uszkodzenie. Uważajcie teraz na Małusz.
Puchar prosto. No i puchar leży.
100%, 100% uszkodzeń. Koniec.
Rout.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a
SC.
Wirtualny.
Jest.
safety car right now, so be
A, VSC.
Wirtualny,
careful. Okay,
No.
wirtualny.
slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too
Kurde, ale jest
Mówiłem, że tego,
fast.
ślisko, ślisko bardzo.
Last to first na Interach. Już jestem 10., a startowałem chyba 18.
We anticipate an end to this rain in around
O, nice, nice.
Ja miałem taki dobry start.
5 minutes. Inters look like the best tyre for now.
Niesamowite.
Use of the overtake button and see what you can do.
Bujalski ten...
100%, 100%.
Małysz.
100% uszkodzeń, jedzie dalej.
Jezu, jak te eski są straszne.
Zajebiste są.
Wow! Ty!
Mhm.
Kurwa. Ale jaja. Są straszne, no. <laughs> Są straszne. O, zes.
Come on, you can win that place back.
Zużycie masz takie same jak reszta stawki. Tak naprawdę. Może leciutko mniejsze lekko.
On SC będzie.
Esek może być Esek. No jest Esek,
Okay,
Będzie SC.
Ja
Jest tak.
zarąbiście.
pierdolę. No to pitujemy.
No to zjeżdżamy, pitujemy.
resulted in loose debris.
Ile jest
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Już ci mówię. Za 5 minut 16%, aktualnie 40%.
I teraz jest,
Teraz.
No threat of rain for the time being.
Szymon, pytanie, czy się opłaca nam na tym samym kółku zjeżdżać?
Conditions look good. Inters look like the best tyre for now. No rain expected for the time being.
Wiesz co? Możemy tak poddymić, a tak myślę, że boksujemy teraz jednym bolidem i na
Inters seem to be the fastest tyre for now.
Ja robię to, co nie.
następnym drugim, i na następnym drugim.
Niok chyba jedzie do boksu.
Jeżeli chciałbyś wtedy ruli medy i się czujesz pewnie, że myślisz, że dojedziesz, to możesz medy.
Conditions look stable at the moment. No rain currently expected.
Niok
To możemy,
Inters look like the best tyre for now.
box, Niok box.
ewentualnie możemy zrobić tak, że teraz jedzie Mirek, a Rulek ty zjedziesz następny na medy.
Ja na następnym zjeżdżam, ja zjeżdżam teraz.
I na medy, i na medy proponuję.
Ja zjadę, ja zjadę.
To zjeżdżaj.
Niok hardy.
Tak, to raczej większy będzie hardy, tylko że tutaj jest inna strategia.
Ja zakładam medy.
Dobra. Ja myślę, że zajebiście, zajebiście zrobiliśmy strategicznie.
Inni też się blokują.
No jeszcze Rulek prowadzisz, już nie musisz jakoś bardzo szybko spieszyć się do safety car.
Jaka jest ta wilgotność?
Jak oni zamulają pizdę, ja pierdolę.
Pięknie.
Aktualnie 32, bardzo szybko spada, 31.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Generalnie in this lap byłoby najlepiej, myślę.
Nie no, na tym zjeżdżam, oczywiście, że na tym.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Tak, ogólnie jakby był normalny wyjście.
Civil penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Jest tak ślisko.
No gripa na razie nie ma, ale jest już 30% rainu.
W ogóle nie ma, stary, ja nawet force feedbacku nie mam.
A, no to znam te warunki.
Cały czas to są intery jeszcze.
Bo to po prostu, szczerze, w tych warunkach my się rozwalimy. Jak puści Esek, to my się rozwalamy.
Widzisz, Rulek? Zyskaliśmy. Zajebiste.
No przede mną jesteś, bo ja zjechałem, nie?
No tak, bo tam była męczarnia, nie? Żeby to w ogóle dogonić. Brawo, Rulek.
Cały czas. No, ja cały czas to są intery.
Też se mogłem coś takiego zrobić, ale ładnie, ładnie.
Ale jest kurde ślisko.
Tak, uważajcie, uważajcie.
No.
Już nie ma tragedii.
Jest tragedia.
Nie, do tego, co było wcześniej, w sensie już opony trochę po prostu dogrzały. Dobra, jednak jest.
No ta, dogrzały się.
Ej, Hubert został na Inter?
Na wodzie.
Nie, Hubert zjechał na Intery, bo wymienił skrzydło.
Aha.
I póki co może mu to oddać.
No tak, póki co to on wygrywa wyścig, jakby tak miało być. Ile jest queer? Wilgotności?
Aktualnie 16%. I generalnie taki fun
Okej, coraz lepiej.
16%?
Tak, i taki fun fact, za 5 minut też jest 16%, za 10 minut też jest 16%, za 15 minut też jest 16%.
Nie no, jeżeli to się ma tak utrzymać.
Więc tutaj może, więc tutaj kurwa będzie Kongo.
Ty, będzie Kongo TV, widzowie!
Ja nie wiem.
Hubert to wygra.
Nie wiem.
Szotujcie to, szotujcie.
Kurde.
Właściwie nie. Kurde, Mirek.
Znaczy problem jest taki dla Hubacza, że my jeszcze jedziemy i zanim dojedziemy do tego SC, to chwilę minie i nie wiem, czy jeszcze jeden lap nie pojedziemy.
Szczerze? Są cały czas Intery.
No tak, to definitywnie.
I według telki za 15 minut mają być te same warunki.
Temperatura tor? Ma rosnąć?
To samo, wszystko jest to samo. Wszystko jest to samo za 15 minut.
Co?
Chyba sobie żartujesz.
Orzesz. Ty chyba sobie robisz jaja.
Więc nie. I to się przed chwilą zmieniło, bo to się zmniejszało. Ta wartość.
Ty.
Więc tak jakby po prostu warunki się aktualnie zatrzymały. Za 10 minut track ma troszeczkę wzrosnąć tylko. To jest poddymka generalnie i nie wiem.
Ty, ja ci powiem, ja nie wiem czy...
Ja nie, właśnie też nie wiem, czy intery. Ale róbcie to co reszta stawki. Będziemy na tym samym dostali.
Zostali. Dobra.
Psujesz?
Ewentualnie Mirek może zjechać. Jak tam sądzisz? No ale
Ryzykuję.
Edek zjechał.
ci mówię.
Jaros się rozwalił.
No. To jest to samo co wczoraj. Za 15 minut na telce mi pokazuje te same warunki.
No skopiowaliście, kurde.
Ma dylemat z oponami, więc będzie tam.
Tych opon się... Tych opon się nie dało dogrzać.
Dużo osób zjechało. 4 osoby zjechały. I tak, i autentycznie wam gadam, że nagle się telka po prostu zatrzymała i na 15 minut pokazała,
Na intery?
Jezus Maria, jak się nagle jedzie na interkach.
że wszystkie warunki są takie same. No to jest podymka, jest podymka.
Dobra, może zacznie spadać, jak oni na interach wyjechali.
Niebo, niebo, niebo a ziemia, niebo a ziemia. Jezus, jaki grip.
Gdzie zjechałeś, Mirek? O! Co nie?
No to wygraliście.
Chłopie, nagle zaczęło to skręcać, co nie?
Też mam takie głupie poczucie.
Ja ci z Incior uciekłem w 3 sekundy chyba na przestrzeni dwóch zakrętów.
Wiem.
Ja pierdzielę.
Idek.
No i...
Ale widzowie bez FB.
<laughs>
Ej, no i ja w zamkowej muszę na dwójce jechać.
Ten Baku tak podymia z pogodą.
When the field accelerates, remember there's no
MiroriM, rozwalamy te Ferrari przed nami.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
Ja nie wiem, co tu się wydarzy, Idek.
timing line. Safety car in this lap.
Bez kitu, bo oni wszyscy będą
Pytanie, kto
No rain
do pierwszego zakrętu.
zjedzie?
no rain expected for the time being.
Ja zjeżdżam od razu.
We're not certain which is the best
Zjeżdżasz?
Ja zjeżdżam teraz, oczywiście.
tyre right now. Tyres or inters.
Ja robię to co Nioki, a Nioka kopiuję.
Ja się rozwalę przecież, jak pojedziemy w takiej sytuacji.
Okej.
No ja wiem, może czat pisał, no ale ja nie patrzę na czat tak bardzo, nie?
Niesamowite.
Conditions look stable at the moment.
Zero poprawy z warunkami, tak?
No rain currently expected.
Queer.
Okay, not sure whether dries or
No serio, no słyszysz.
Tak.
inters are faster.
15 minut te same warunki.
Right on the crossover.
Okej, dobra, ja robię to co Niok.
Te warunki są teraz.
Nawet będę wężykował za nim.
Ty, ej, wy stoicie tam, dobra, zajebiście, dojechałem. O kurcze, pieczone.
Niok ruszył?
Zostają.
No i ziemia mnie wyprzedza, a jednak nie.
Ale Kongo tam będzie.
Dobrze robimy, Rulek, dobrze robimy.
Green flag.
Ale Kongo.
Dlatego zjechałem.
Ej, na restarcie nie można się zrównywać, nie?
Bardzo dobrze robimy.
Nie.
Nie.
No to dobra.
No, interowcy lecą prosto po prostu. Wszystkich biorą jak są.
O kurde, już tu?
Jezu, to jest jak dublowanie Fendu.
Tak.
To jest jak dublowanie Fendu.
Ej, w ogóle mam 77 stopni. To nie jest jakoś źle.
O jest! Dobra, wiem, o co wam chodziło z tym gripem, ty!
Okay, good work.
No.
Force feedback mi wrócił, alo, kierownica mi się naprawiła.
Uwaga.
<laughs>
Ej, zaraz was dogonię.
Zaraz będzie esek, myślę. Zaraz coś się podejmie na Małyszu. A spokojnie. Szardek już pojedą.
Ej, ja dosłownie...
No byliby. Co za warunki.
I teraz będzie fala pitów teraz.
Got a lot of spare energy.
Na 100%.
Okay to use your overtake.
Tak.
Tamkowa teraz.
Jezus, niok.
O dziwo nikt się nie rozwalił jeszcze.
Tak, każdy żyje. Rulek będziemy F5.
Ale zaraz zmian, nie?
Ale myślisz, że oni zjadą na Intery? Czy na co?
Na Intery, oczywiście, że tak.
Powiem wam tak, to
10 minut te same warunki.
Plenty of energy.
poprawia się cały czas, to się cały czas poprawia, już się lepiej jeździ niż wcześniej.
Use the overtake button and have a go. Come on, you can do this.
No bo dogrzałeś opony, bo jedziesz szybciej.
Ta, ale już Małysz to już słońce przebije się.
Queer, błagam, obserwuj Minioka, chcę wiedzieć, co on robi.
Jasne.
Czy on pituje, czy nie?
Jeszcze tu się ślizga mocno.
Cały czas na tele to są te same warunki. Od 5 minut. Od safety cara.
Nie, ale już jest na pewno inaczej na torze.
No opony dogrzali.
Ja pierdzielę. <laughs> Popłaczę.
15% uszkodzeń. 15%.
Ja się popłaczę.
Walony Azerbejdżan.
To nawet nie połowa wyścigu jeszcze.
No. Ale Kongo dzisiaj jest, widzowie, ja pierdzielę.
Czemu ja się uszkodziłem?
No spokojnie, no spokojnie.
Jakie są warunki, bo już jest naprawdę sucho?
Przemek się rozwalił.
Przemek się rozwalił, rozwalił się. Czekaj, S, S.
Pitujemy na... Pitujemy!
Right, drop your speed.
Dobra, ja pituję.
Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Pitujemy na te.
Slow your pace immediately.
No dobra.
Ja go medy chyba.
Teraz już na pewno.
Jest przód, Mirek, ty na pewno tak.
No ja muszę na zmianę skrzydła.
Ja też pituję.
Ale ja bym nie... Dobra, ja bym nie zmieniał winga na twoim miejscu, Mirek, ale nie wiem, jak ty tam wiesz.
Ja muszę zmienić, muszę zmienić. Ja mam stary przecież tyle sekund przewagi.
No dobra. Cały czas są te same warunki, nie? Safety car. Tak, zjeżdżamy, dobra, zjeżdżamy. Jak jest safety car pełny, zjeżdżamy.
Oni mi skrzydła nie wymieniają. Nie wymienili mi skrzydła.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
No i chuj.
You only have to stop once now. One stop left.
Co tu się dzieje?
Nie no, już jest o wiele, o wiele lepiej.
Dlaczego oni mi skrzydła nie wymienili?
Ale cały czas te same warunki. Po prostu dogrzaliście jakby to opony jazdy.
Nie, nie, tor jest po prostu suchy, się zrobił.
Tor się zrobił suchy.
Tak, teraz już jest suchy, teraz już jest moim zdaniem naprawdę git.
Muszę cię tam dać kole.
Kola.
Pol.
Jedzie?
Right, keep pushing. You're gaining on the car ahead. Gap to your teammate behind is 2.5 seconds.
Dzięki.
Nie będę z tobą walczył. Ma to sensu.
Green flag.
To jest kadłubem jest ten Kazwax przecież.
O, Dawid.
Ty.
Po zewnętrznej.
Nice move. Good job.
Co to było? Widziałeś to? Ja w ogóle jakąś reakcję w ogóle miałem Boga teraz.
Kazbak z uszkodzenia?
Nie.
Co to było w ogóle?
Ma włączoną telkę, tak widać. Pełdek po P1 leci.
Ryszardek.
No, ciekawe jak ja sobie poradzę na prostej, bo <laughs> to może być inne Kongo.
Nie wiem, czy robię dobrze, ale zwiększyłem sobie jeszcze balans.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Chodziło mi o Jarzmika.
Nie, nie, tam wyłączam telkę niestety. Będę patrzył na live.
Aha, ale lock up, XD. Łapie DRS i taki błąd. Klasyczek. Po co mi DRS?
Useless.
76%.
Ja zachowałem się tu niebezpiecznie w stosunku do Dawida? No nie. Po prostu jadę bez skrzydła. Strategicznie uznałem, że nie opłaca mi się zjeżdżać, bo po co? Więcej na tym stracę, niż bym został na torze. I faktycznie tak jest. Bo na razie straciłem 4 sekundy. A tak bym stracił 17. Proste.
Miok nie pali, miok nie pali. Pali, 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 miok pali.
Okay, focus. Need to stay on course.
Leci, leci. Miok lampka, zaraz.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Ciekawe, czy mnie pająk dogoni. No właśnie. Wiem, Pezi, wiem. <laughs> No nic, las lapik.
Wow. Było blisko.
Ja pierdzielę 80%. Jeszcze mnie Jarzmil Weekly.
Ja go zgłoszę, spokojnie. Czy mnie rozjebał.
Na tych ciśnieniach to tak mi dupa lata w zakrętach.
Ja właśnie, jakie zużycie mam? Ty, ja mam... Ty patrz, mam 67%.
Nie!
No.
Kuźwa, moje podium se odjechało właśnie.
Ja mam zużycie opon.
No i...
No ładne.
No ja też mam tyle.
Mniejsze niż się spodziewałem.
No widzisz.
Szczerze.
Geniusz.
Grande, grande!
Jezu,
Ryszardek.
Niesamowite.
Ryszardek, Ryszardek, Ryszardek.
Ryszardek!
<laughs>
1000 dni minęło? Właśnie minęło.
1001 dni.
Co ty gadasz?
1001. Tak.
1001 dni.
1001?
Tak.
1001 dni.
Brawo.
Nie, brawo, brawo. Zasłużyłeś.
Ja pierdzielę.
Kurde. 75%, 75%. Ja ostatnie kółko już się tak ślizgałem.
Ale stary, ja też, ja bym łyknął
O.
Grande.
Benedykta, ale złapałem uślizg w Małyszu. Szkoda. Dobra, P4.
Ja mam chyba puncture. Nie, nie wiem. Ale...
43 tysiące przed zjazdem.
<laughs> Jezus, Ryszardek wygrał, to się nie dzieje.